Strefa Chanasa się kłania, Kamil Chanas. Moim gościem jest Mirek Łopatka i razem z naszym partnerem, zakładami bukmacherskimi EWINNER, zrobimy sobie typera 12. kolejki PLK. Śledzisz tak?
Śledź.
Śledzisz. Widziałem cię na meczu Śląska-Wrocław. I Śląsk-Wrocław 6 listopada, czyli to właściwie w piątek, czyli to pójdzie dzisiaj, tak, 6 listopada gra przeciwko Kingowi Szczecin. Twoje przewidywania, kto mecz wygra?
No wiadomo, no to jest, tak mi się wydaje, że Śląsk tam całkiem nieźle sobie radzi w tym sezonie, więc wydaje mi się, że powinien, bym stawiał na Śląsk, tak mi się wydaje, nie? Jeżeli o to chodzi. Bo
Też mi się wydaje, że Śląsk pociągnie, zresztą w gazie jest ostatnio
Śląsk dobrze wygląda, tak naprawdę poukładany zespół jest. W tym sezonie, jak zobaczyłem, to rzeczywiście może tam nie imponują personalnie, ten skład nie imponuje, ale rzeczywiście poukładany i w defensywie, i taktycznie, i to wygląda całkiem...
i młodzież jest wpuszczana też, więc to jest...
Tak, młodzież jest wkurzana, to jest bardzo, bardzo fajnie to wygląda.
Także no tutaj ja i ty stawiamy na Śląsk, tym bardziej, że nie ma Pawła Kikowskiego, więc tam też gdzieś ta siła rażenia jest mniejsza. Następny mecz 7 listopada, Arged BM Slam Stal Ostrów Wielkopolski kontra Polski Cukier Toruń. No Ostrów u siebie jeszcze nie przegrał z tego, co się orientuje. I myślę, że Łukasz Majewski, trener Ostrowa, nie pozwoli na to. Z kolei no taki Polski Cukier to ma dobry polski trzon. Kulik, Cel, Diduszko.
No wydaje mi się, że ten polski cukier na początku to chyba miał problemy, nie? W lidze i bez składu.
Bez składu był właściwie, no.
No i tak wydaje mi się, że tutaj też jest to chyba ciekawe spotkanie będzie. Ciężko, ciężko wytypować. No wiadomo, gospodarz ma jak zawsze przewagę, ale
No ja stawiam, bawimy się, bo to jest zabawa, ja stawiam na Ostrów. Ty?
ja ci posłucham, bo fachowca trzeba słuchać na slam.
Ja. A tam fachowca. Jedziemy dalej. Też 7 listopada w sobotę Pszczółka Start Lublin kontra MKS Dąbrowa Górnicza. No Lublin tutaj po porażce na Węgrzech zresztą.
Tak, właśnie oglądałem to, miałem okazję obejrzeć to spotkanie na kanale.
I kibice byli jeszcze, nie?
Tak, byli kibice, widziałem.
No na pewno będą się chcieli. Taki must win trzeba wygrać przeciwko Dąbrowie. Nie wyobrażam sobie, że mogliby przegrać ten mecz u siebie, więc tutaj chyba gadka jest krótka.
No też mi się tak wydaje.
Następny mecz w niedzielę, 8 listopad, HydroTruck Radom kontra GTK Gliwice. No i tutaj Robert Witka w naszych przewidywaniach przed sezonem no nie dawaliśmy zbyt wielu, wielu szans, no bo siłą rzeczy sam klub mówił, że to będzie walka o każde zwycięstwo. Bilans dwie porażki, Boże, dwa zwycięstwa, 8 porażek kontra Gliwice, 6 zwycięstw, 5 porażek. Świetni obcokrajowcy w Gliwicach. Coś ktoś kojarzysz?
Coś patrzyłem na to troszeczkę, jak to wygląda. Wydaje mi się, że te GTK Gliwice w tym sezonie chyba mają większe aspiracje niż ten wynik, co mają, więc wydaje mi się, że takie spotkanie, jeżeli chcą myśleć o tym, żeby gdzieś odbić się od tego swojego wyniku, który mają, to powinni wygrać.
Na pewno.
No, zobaczymy. No.
Czyli ty stawiasz na Gliwice, a ja tak z Wicią, <laughs> żeby z Wicią graliśmy, to jemu stawiam na Radom.
Dobrze. Żeby się nie zgodzić z fachowcem, to...
Następny mecz Anwil Włocławek, PGE Spójnia, Starogard Szczeciński. No tutaj pojedynek, to można powiedzieć, prawie debiutantów jako trenerów Anwilu i Starogardu Szczecińskiego, bo trener Woźniak i Raczyński Maciej, nie wiem, czy wiesz, został trenerem Starogardu Szczecińskiego.
Aha.
No i co tutaj? Na kogo stawiasz?
No chyba Anwil u siebie, nie?
No chyba tak, ja też jeszcze. Jest, chociaż bez kibiców i ta wpadka ostatnio, także tam też nerwowo. Czyli stawiamy na Anwil.
Tak.
I ostatni mecz tej kolejki. Enea Astoria Bydgoszcz, Polpharma, Starogard Gdański, debiut Roberta Skibniewskiego dla wiele.
Bielawa górą, tak?
Zobaczymy, czy odmieni zespół Starogardu Gdańskiego.
<laughs>
No Skiba, no sorry, ale chyba Bydgoszcz to przejdzie z wami, natomiast będziesz miał szansę w następnych <laughs> meczach. Ty coś dodasz?
No ja tutaj postawię na Bielawę, no, przeciwko fachowcowi, no. <laughs>
Przeciwko fachowcowi. Pobawiliśmy się na szybko. Ja tylko dodam, że z kodem CHANAS możecie odebrać wyższy zakład bez ryzyka w eWinnerze. Co to znaczy, jak wygracie, to wygracie, oczywiście pieniążki są dla was, a jak się nie uda, to eWinner zwróci wam pieniądze, które będziecie mogli od razu sobie wypłacić. Także niczym nie ryzykujecie. Przypominam, kod CHANAS, pan Adam ładnie tutaj wklei, ewinner.pl, rejestrujecie się i możecie się bawić. Ten kod dotyczy nie tylko koszykówki, do wszystkich zakładów, jakie są na stronie. Są też custom bety, na przykład ile razy Robert Skibniewski weźmie czas i kibice mogą się tam rejestrować, wymyślać.
Mhm.
Ty jakiś wymyśl jakiś na szybkość. Ile haków na przykład, kto zrobi?
Ktoś już haków nie rzuca, to będzie prosty zakład.
No to kto może, kto hakami rzuca w tej lidze?
<laughs>
No dawaj.
No nie wiem, nie mam pojęcia, wiesz, szczerze mówiąc. <laughs>
No dobra, to kto, czy Łukasz Koszarek trafi z jednej nogi za 3 punkty na przykład? No i możecie się tak bawić. Zapraszamy na stronę ewinner.pl, a po weekendzie zapraszamy na całą rozmowę z Mirkiem Łopatką. Dziękuję bardzo za tego wspaniałego typera.
Dziękuję.